Witam serdecznie. Droidcam. Jezu, już nie ścina mi, super. O, tutaj buteleczki trzeba sprzątnąć. Witam serdecznie. O kurde, akurat przepraszam za spóźnienie. Ale ogólnie miałem lekcję dłużej niż ustawiłem. O kurwa, nie mogłem się wysłowić, nie? Bo patrzcie, napisałem, że śpię, jestem w szkole, wracam około 15. No ale ja miałem lekcję do 15, więc trochę mi się zapomniało, dlatego was przepraszam. Mam nadzieję, że i tak się nic nie stało. No siema, Amu. Mam nadzieję... Mógłbyś włączyć mi ten, mógłbyś włączyć mi subskrybentów. Fajnie by było. Ja muszę teraz czat pododawać, jakby czas. 17 godzin i 32 minuty. Ile w minutach to jest 17H i 30. Czekajcie. Muszę dodać tyle. Dobra, elegancko Spotify'ka włączę. I można pykać na Minestarze, kurde. Ale BlueStacka też muszę włączyć. Chcę poprzelewam zaraz sianko czy coś może. CH1, chodź, no idę. Amu, ogólnie jest taka sytuacja, że pan Nezi wysłał 100 zł. No, chciałem to podkreślić, że mam nadzieję, że się nie będziecie kłócić. Ale jeżeli coś się będzie działo, to pamiętaj, że ty będziesz szybciej odpowiadał niż inni, nie? Bo tutaj już afery z tobą były, tak powiem. A mi się nie chce. No, inaczej wcześniej podchodziłeś do tego, nie? Za co cleara dostałeś? No mam nadzieję, nie? No nie, no Travisa nie chcę na początku streama słuchać. A nie, no czy Drake'a. Co ja pierdolę. O.
Niech wbijają. No wiesz, tylko że ja mam modów za kasę ty, i tego moda też nie umiem naprawić. Bo ja go dodawałem, zabierałem mu moderatory, dodawałem mu moderatory, wpisywałem inną komendę, nie działała i nie mogę nic z tym zrobić. To mówisz tak, jakbym mógł naprawić tego bota. O. A włącz go, no jest włączony cały czas. Ja go nie wyłączałem nawet. On po prostu nie działa. Jestem CH1 jak coś. No ale mu pisz coś do mnie, jak będzie jakaś afera z Nezim. Kto nie ma bana? A. Dzięki Nezi, dzięki. Skibidi Marcin. Ciekawe, kto wymyślił ten nick. Ale 6 koła chociaż mi nakopało. Dobra, to ja to zaraz Kongo robię. Ej, dałbyś tego czat dla subskrybentów. Bo ja teraz chcę teraz dać. A no dobra, już sam dam. Dostosowywanie, subskrybenci. Dobra, już mam. Aha. A poczekajcie, włączę filtry, właśnie, właśnie, filtry miałem włączyć. Dobra, i teraz nie będziecie słyszeć żadnych szumów. Za free nie? No nie daję 6 koła, co ty, bryczku. Nawet na top donate nie daję 6 koła na razie, więc. Daj 100 kaski, to znaczy? Tor jest? O Jezu! To ja nie wiem, czy ja chcę się bić, widzowie. Dlaczego mam takie lagi? Lagi mam jakieś. Mam nadzieję, że żadnych bomb nie mam. No będę chciał. Nie wiem, dlaczego ścięła mi kamerkę, czekajcie. Aha, Droidcam stwierdził, że przestanie działać, okej. Droidcam stwierdził, że w sumie sobie wolno jebnie.
Czekajcie, próbuję jakąś kamerkę normalnie ustawić. Już jest git? No wiem, ale chcę kamerkę normalnie ustawić. Dobra, ej, ale mam nadzieję, że dzisiaj jak zdropowałbym dzisiaj rózgę, o, ale Sigma by była. Co ty gadasz? W prawo troszeczkę, ale nie wiem, które w prawo. No już nie mogę bardziej. No chyba, że tak. Twoje prawo? No dałem, dałem. Nie no, ogólnie jakbym zdrapował dzisiaj rózgę, to już bym robił full odłamki. No a to jak mało osób jest na razie, to jeszcze się pologuję na te konta moje. No nie chcę. Czemu jej nie dasz prosto na twój ryj? No spoko, nie? Telefon se położę poziomie na taką krawędź, nie? Spoko, nie? Na pewno tak zrobię. Uważaj, bo tak zrobię. To kamerkę kup, no chcę kupić kamerkę. A i dlatego mało osób, no i wiadomo już dlaczego. Dobra, po 250 dolarków one na każdym koncie, więc essa. Tak for fun, no to dawaj później. Bo na razie mi się nie chce, serio. Czekajcie. Ja zaraz sobie zobaczę, ile jeszcze czasu mam na tych multikontach. Kupię sobie mieczyk już. Ale ten tor jest taki spierdolony, patron. Ale tanie na razie są. Czemu tak mało osób? No mam Miki ma live'a. I mam lagi w ogóle. Albo serwer ma. Miki ma live'a i mi zabiera widownię. No pisali mi bynajmniej tak. No zobacz, Miki ma live, napisali. Czemu Katix ma moda? No bo on wcześniej mi wysłał, a teraz aktywny jest. Wczoraj był, dzisiaj był. Bez sensu są, ale on jest na live'ach, nie wiem, o co ci chodzi. Aha. Wyjebać ludzi, bo co? Bo są aktywni? Nie rozumiem. Ej, nie ma sorka, no i co mnie bejtujesz tej? No tak zrobi jeszcze raz, no to będzie dostał muta. Znaczy on moda.
No o co chodzi? Co jest? No dobra. Czekajcie, zrobię te konta. Ostatnie dwa mi zostały. A jak wam szkoła minęła? Amo pewnie w szkole jak zwykle nie był. Idę zabić jakąś rózgę, powodzenia życzę. Ciężko jest. No ale pewnie i tak spierdoliłeś. Szóstka z Niemca, co ty pierdolisz? Ej, chciałem szóstkę z Niemca dostać. E. No to coś łatwo masz. Z geografii w takim razie. Czekajcie, zobaczymy. Gracz Wiktor. O tak, zobaczę. Jeszcze dzień, jeszcze 24 godziny mi zostały i kurde. Będę miał lucky bloki na czterech kontach, esz? Znaczy na z pięciu może. No pięć lucky bloków, nie, no tak oddalę. Już się wyjebałem. No ja ci mówiłem, że powodzenia, nie? Bo to jest Thor teraz. To jest najgorszy patron, jeżeli chodzi o godziny bogów. Bynajmniej moja opinia. No bo wysłał 5 dycha ogólnie ten. Teraz jakby... Ogólnie tą mistówkę wysłał, ale powiem wam tak, że jak Messi zacznie opierdalać znowu, to znowu dostanie on moda. No i pay to win, no ale biznesmen, a ty jak miałeś moda? Ty miałeś za aktywność, czy ty miałeś za tego? Ja potrzebuję ogarniaczków takich mogę. Ja zrobię i tak, ja zrobię dzisiaj nawet wszystkie modów. Co prawe? Uj, oj, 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 oj. A jak wleci lewitawitacji? No spoko, jak ty sobie wyobrażasz, że teraz każdemu moda zabiorę. Ale biznesmen dużo jest na live akurat. Nie wiem, czy ja powiedziałem, że ty nie ogarniasz? Powiedziałem, że potrzebuję ogarniaków mega. Aha, bo to jest cecha z kobłębami, nie? I mam lagi pierdolone. O co chodzi? No jak chuj mi się coś musi pobierać, nie? Nie wierzę, jak mi się nic nie pobiera.
A no spoko, nie? No to sobie opierdalaj ludzie, jak chcesz. No, Fortnite mi się losowo aktualizuje, nieźle. No a teraz wszystkie moda zrobię, nie? I ty byś sobie wyjebał połowę osób, które są na live'ach. Ty byś najlepiej każdego wyjebał, taka for fun w sumie. No dobra. Czekaj, sprawdzam. No jak mi powiesz, ktoś stąd nie wbija, to śmiesznie trochę. On był wczoraj, on był wczoraj, Hosyx wbija raz na jakiś czas. On teraz był, dzisiaj. Dzisiaj, wczoraj, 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 znaczy dzisiaj. Wczoraj. Casino mnie wbija teraz. Ale nie wiem. Wczoraj, przedwczoraj, wczoraj, dzisiaj. Przedwczoraj. Bartoszek wczoraj, wczoraj, wczoraj. Wczoraj, wczoraj i wczoraj. I ja nie wiem, komu mam zabrać, nie? Jak coś. Po co ty do mnie dzwonisz losowo na PW? Nightbotowi? No. Chyba ta, chyba ta. No i nie wiem, i tak właśnie taki jesteś, nie? Że ty losowo jakiegoś ziomeczka nie znasz i ty mówisz, co to za głąb. No mi się nie chce gadać, nie? Bo to byś każdemu moda zabrał od nowa, no to znowu 100 zł by trzeba by było. Nieźle, Sfir. No wbija raz na jakiś czas, więc chyba, no fakt, no mogę mu zabrać tego moda niby. I mi się Kes też nie wbija. Dwa moderatory na razie zabrałem. No Katix wbija na razie, no Jezu, no wczoraj wbił, jest teraz na tym streamie. No ja lecę się bić w takim razie. Tylko że ja się już wywaliłem na początku streama. Znaczy mi chodzi o taki, ja wolę bardziej, jak ktoś pisze na czacie, no ale. No.
No, a daję na razie szansę jedną. No jak będzie dalej nieaktywny, no to on poza tym pisał, że on szkołę ma teraz. No to byś każdego wypierdalał, na razie go nie wypierdalam, no. I to osoby nie mają moda, ale ja też nie będę dawał komuś byle jakiemu moderatora tylko po to, bo jest aktywny. No ja kamerkę mam już od 5 dni. Co jaki debil. No ale nie wiem, nie rozumiem ciebie. Ty masz taką dwubiegunówkę, nie? Teraz mówisz, żebyś zrobił dobrze za blika, a raz mówisz, żebyś ten dał mu bana za trzy dychy i jest do mnie problem później o coś. Ta później zobaczę. Ty to w ogóle tak raz piszesz coś, raz piszesz to. Jak chcesz się tam wjebać. No nie da mi się tam wjebać nawet, gość. No wydaj sobie na odłamki czy coś, jak chcesz. No chyba, że 7 dni będziesz chciał wbijać. Na lucky bloki. Nie wiem, a po co mi powiedz zatem więcej moderatorów, tak szczerze? Po co mi więcej moderatorów normalnych? Mam ciebie, mam na ten. Mam Oskara i wy już we dwoje robicie całą robotę praktycznie. A czy ja nie wiem, drugi raz nic do ciebie nie powiedziałem i drugi raz mówisz mi, że ja coś do ciebie gadam, nie? No dobra, no ale moderatorzy są od tego, żeby ogarniać czat, nie? No to ja nie rozumiem dalej, o co ci chodzi. Jeżeli mam dwóch mega ogarniętych moderatorów. No dobra, tylko że ja mam na razie za dużo moderatorów, ja nie będę dał teraz ten za czas, rozumiesz? Najlepiej to bym po... To, że ktoś stale ogląda, to nie znaczy, że od razu moderatora musi mieć. Dobra, ogarnij się, bo mi się nie chce gadać na ten temat, naprawdę. Bo ja mam kilkunastu ogarniętych moderatorów i mi naprawdę to wystarczy. Oskar, ty jesteś, jeszcze kilku parych tam jest. Tylko nie pamiętam których. Poczekajcie, zaraz wracam. Chwila. Co z przedłużanym? No, co pół czasu. A czy ja ale ja powiedziałem, że mam kilku ogarniętych moderatorów, ty nie słuchasz mnie. Co ja do ciebie gadam.